Siemanko ludziska, w kolejnym odcinku Fortnite'a, z tej strony Seba nagrywa i dzisiaj sobie zrobimy wyzwanie shotgunów, inaczej pomp, tak jak ja to nazywam, albo inni również. No to znaczy, że będziemy musieli grać samą i wyłącznie tylko pompą. No leczenie oczywiście będziemy mogli brać, ale bronie, jeśli chodzi o bronię, to tylko pompę, tylko. Nic innego, żadnych karabinów, żadnych snajperek, żadnych sztucerów, żadnych innych karabinów lub pistoletów maszynowych. Także same leczenie. Wszystko, co bierzemy, oprócz pompy, nie możemy brać wszystkiego, cokolwiek, co uderza. Co uderzy przeciwnika. No dobra, no kill off może uderzyć, ale no <laughs> musimy mieć kill off, nie może być inaczej, nie da się. O patrz, jakiś typiarz ma Godzilla. Ale mam lagi, kurde. Co jest? Typek ma Godzillę i pałkę Spidermana. A chociaż nie, to chyba nie jest Spidermana pałka. No kolejna Godzilla! Czy tylko ja tutaj nie jestem Godzillą? Ludzie! Dobra, są trzy nie Godzilly. Teraz łącznie ze mną cztery. Godzilly, jesteście otoczone, już po was. O kurde, kolejna Godzilla. O, tutaj są jeszcze trzy nie Godzille. Dobra, lecimy na potężne pompy. Co jest, jakie lagi, ło. Kurde. Internetu nie ma? O kurde. Nie no dobra, mam aż tyle lagów, że normalnie, kurde, nie ma sensu nawet lecieć na rozbudowaną miejscówę. Boże, tam już ile typów leci, nie? Kurde, nie wiem gdzie, ja nie mam gdzie lecieć. Tylko pompę. Proszę, ja chcę pompę, proszę, ja chcę pompę. A, karabin, kurde. A, to tak szybciej. Czy to jest pompa? To nie jest pompa.
Ło, dobra! Wiem, co tu jest. To jest skrzynia żywiołów przecież. O, mamy ją. Pompa! Dobra! Mamy epicką pompę! Ze skrzyni żywiołów wyleciała nam epicka pompa. Możemy sobie jeszcze wziąć pańką osłonę na przykład. To jest taka osłona. Znaczy, osłona przed graczami. Skrzynia. Ajajaj. Kurde, karabin też niezły, ale... Co jest, serio? To musi być oddzielnie? Boże, takie małe osłony oddzielnie. Kurde, szkoda. Dobra, mamy jeszcze tutaj trochę więcej ammo od pompy. Kurde, to jest właśnie jedna z moich takich nieulubionych pomp. Ja tą pompę tak akurat średnio lubię. Że to jest jeden minus. Popki. No i tak myślałem. Dobra. To to sobie bierzemy tak, to sobie bierzemy tak. No i git. A, tam typiarza widzę. O, dobra. Okej, let's go. Dobra, idziemy z tym duszkiem, musimy... Tutaj, dobrze! No tutaj.
Let's go! Mamy to! Dobra, udało nam się przejść do tego miejsca. A nie, to jest wolne. To nie, to nie. Możemy wziąć jeszcze broń do uciekania na przykład. No bo to jest broń do uciekania, no nie? Klinga. A, bo możemy tylko pompy. A ona jest pompą. Znaczy ona nie jest pompą. To nie jest pompa, a to atakuje. O, ale fajnie, dobra. Udało nam się odkryć tutejszą miejscówkę. Jedną z moich ulubionych. W sumie nawet najlepszą, jaką widziałem. Kurde, ale fajnie tu. Ale trzeba będzie tutaj wyjść kibelkiem. Także idziemy do kibla. No Jezu, co jest? A ten duszek sobie tutaj tak będzie chodzić, nie? Tego duszka już chyba nie potrzebujemy. Dobra, mamy pompunię. Git. Ale z samą pompą nam się udało pierwszego przeciwnika zlikwidować. To jest naprawdę fajne. Polecam. Tutaj to akurat miałem szczęście, nie? Ale typo zadał mi ledwie 70 hapsów, to jest malutko. Ale jeszcze taki jeden porządny hit z pompy i już by było po mnie, nie? No ja mu ostatniego potężnego heada dałem, chyba 160 ileś. Także to już akurat bardzo dużo. Jak na epika. Znaczy, dobra, epiki zawsze tak zadają, jeśli wali się tak mocno z nich. O, mamy bańkę osłonę. Dobra, okej. Mamy dwie bańki osłony, które nie atakują przeciwnika. Mamy pompę, strzelbę pompkę wartownik. No to ona atakuje, no i mamy pierwszą pompę właśnie taką. Mamy jeszcze broń do uciekania, czyli maskę Oni Pustki, która również nie atakuje. Moim zdaniem ona się bardzo nada do uciekania. Także teraz nie uciekamy, więc jej nie wykorzystamy. A bańka osłona jest do osłony. Dobra, już mamy pierwszego zlikwidowanego typa.
Tak, tutaj pusto, cicho. Opustoszałe to tutaj. O nie, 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 nie. Na tej miejscówce jest medalionowiec, od razu mówię. Także lepiej się od niego trzymać z daleka. Bo tak się składa, że idzie w moją stronę chyba. A, w moją stronę idzie! Chociaż nie. Nie, on nadal jest na tych pompach. To on chyba mnie nie widzi nawet. A nawet by nie widział, to i tak miałby szansę mnie zobaczyć, gdyby był blisko mnie. O kurde, on do mnie idzie! Nie. Dobra, on... Sam już nie wiem, gdzie on idzie. Raz skręca, raz nie. Nie no, z kim się bije chyba. Nie wiem w sumie. Dobra, to sobie odpuścimy. I tak mamy już zarąbiste itemki. Chociaż chciałbym zdobyć jakąś legendarną pompę. Albo mityczną, no ale mityczną bym musiał mieć od bossa. No chyba że od zlikwidowanego przeciwnika. Nawet nie wiem, czy w ogóle jest mityczna pompa jakaś w tym sezonie. Wątpię, ale legendarna na pewno jest. No nieraz miałem, nie? Shogun! Dobra, tam jest Shogun. No Shoguna samą pompą nie zlikwidujemy, nawet sobie o tym nie myślimy. Nie no, shotguna... Znaczy Shoguna jedną pompą... Shoguna Shogunem to tak... Shoguna shotgunem to tak, no... No trudno, bardzo trudno. No, tutaj takie mamy jedno zadanko, nie wiem po co, ale weźmy sobie. O nie, zapomniałem, że tutaj nie ma drzwi żadnych. Ja walę. To już po mnie, kurde. Ja muszę iść chyba... Dobra, ja się chyba będę ukrywać. Chociaż, jak niby się ukrywać, skoro jestem na środku? Ło! Patrzcie, patrzcie! Stamtąd Shogun się tepnął na drugi koniec koła. Po prostu się tepnął, nie? Na taką odległość dużą. To jest niebywałe. Mamy duszka. A co ten duszek wiatru robi? A, on tak robi. Ui. Kurde, z tej świątyni już ktoś coś odebrał. Bo myślałem, że ona jest tak wolna już. Bez typa, nie? A, kurde. Okej, dobra. Mamy coś kolejnego do ucieczki, ale ja nie chcę. Ja wezmę po prostu... No, tak sobie to zmienię. Ja wolę bańkę osłonę niż kolejną ucieczkę, bo i tak już mam przecież coś do ucieczki. Nie ma sensu brać drugiej, tej samej. No dobra, nie tej samej. Ale czegoś podobnego w użyciu. Ale już poleciał, stary.
A tam jest to auto, dlatego to auto cały czas słyszę. Koronka! Na portowym, na mieście portowym. 300 metrów. Ach, zebrał. Albo sama zniknęła. Chociaż w tak mało czasu ona by raczej sama nie zniknęła. Tak właśnie myślałem. Gdzie my pojedziemy w ogóle? Ja się tutaj boję tego medalionowca strasznie. Boję się go. O shit, to jest ten. O, już wiem, dlaczego jest most rozwalony. Bo ta Godzilla rozwaliła ten most, nie? Godzilla ten most rozwaliła. Tak naprawdę. Ten most był rozwalony przez Godzillę. Właśnie przez to. Właśnie sam nie wiem, czy Godzilla to chłopak, czy nie, bo odmienia się przy... No mówi się Godzilla, ona Godzilla, a nie on Godzilla. Chyba. To jest może możliwe, że to dziewczyna, kurde, ale nie wiem. No serio, tutaj nie wejdziemy. O, weszliśmy. <laughs> Powiedziałem to dopiero wtedy, kiedy weszliśmy, nie? Dobra, lecę tu. Nie no dobra, ja chcę jeszcze tutaj sobie pozwiedzać. A! Dobra, spadaj. O nie, kurde, tego karabinu magnetycznego nie mogę wziąć. To jest taka ala snajperka, ale no nie mogę, no. To jest przecież ten, to nie jest pompa. No, to karabin, no to nie pompa, no raczej, nie? O, mamy takie coś fajnego do uciekania. No to jest bardzo dobre coś do uciekania przede wszystkim. Nie no, serio? A, no już prawie miałem. O, udało się nareszcie. O, i patrzcie, jak ja teraz od tego szybko biegam. Ja tak mam, nie? Ja mam po prostu ADHD, ja tak zawsze. Co? Nie, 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 hola, hola. To jest pompa, ale ja nie chcę tej. Przecież ja mam, kurde, epika tutaj w ekwipunku. Epik w ekwipunku. Ekwipunku, ekwipunku. Dosłownie taka wymowa dziwna. Nie, ja nie dolecę! Aaaa, kurde. Ale muszę znowu użyć launchpada. Teraz tutaj tego najbliższego. No serio, nawet stąd! Żartujesz sobie. Dobra, ja już myślałem, że od tego zginę. Ja już myślałem, że od tego zginę. Okej, dobra, teraz się udało. Ale ledwo, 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 ale się udało jakoś. O, ogień! Ja lubię ogień. A ten ogień w ogóle mnie nie atakuje. Ten ogień mnie nie atakuje. Wcale się nie dziwię. Boże, tutaj zaraz autobus wypadnie. Dobra, może nie takie... Chociaż ty.
Dobra, o! Arena Szoguna! Tutaj na tej arenie jest Shogun, no, z kimś walczy chyba. A tam w ogóle jest jeszcze medalionowiec. Jakiś medalion tam leży. Który tak się składa, że chyba się przesunął. Jak na moje oko. Koronka 200 Au! Nie to chciałem zrobić. Zapatrzyłem się. Tylko 200 metrów, ty. Gdzie ona jest, że tak blisko? No ja walę, jeszcze poniszczyłem, nie? Brawo. A bo ten ogień mi ten samochód niszczył. Dobra, bo to ogień mi niszczył. Ta koronka nadal leży. Nie gadaj. Tutaj przy tym? Nie, no ja walę w takim miejscu. Ja nie wiem, gdzie ona leży. A tu jest, dobra, tu jest korona. A, kurde! Ałała, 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 ałała. Stary, zaraz mi auto zniszczysz. Stacja, benzynówka. Ja walę. Sam sobie to prawie zniszczyłem, nie? Dobra, ale udało nam się odzyskać naszą koronkę. Znaczy, dobra, no nie naszą. Udało nam się ukraść koronkę im. Dobra, let's go. Laska się śmierci. Co jest? Gdzie ja jadę? Kompletnie w złą stronę. Dwa medalionowcy. Jeden taki większy, drugi taki mały. Co ja tu mówię? Ole duży gejzer! Co jest? Pa, jaki gejzer duży. On pewnie wystrzela większą odległość, jak na moje oko. A, tu typiarz jest. No spierniczaj! Nie wkurzaj mnie, ty bocie jeden. Ałała. Ałała! Mamusiu. Dobra. Dobra, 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 dobra. Let's go. Top 10, a ja z samą pompunią lecę. Ałała. <laughs> Ja walę. Ten, co się przewraca cały czas. Jadę z pompunią. O kurde, epic. Epic? Nie. No dobra, tak, epic, ale ja tego nie chcę. To jest medalionowiec! To tam ten medalionowiec... O Jezu, tym motorkiem jechał właśnie medalionowiec. A! Jakim cudem on się tu zrespił? Nawet go nie zauważyłem.
Jakim cudem on się tu zrespił? Nawet go nie zauważyłem. No chyba, że on ma dar jakiś, że jest niewidzialny. Ale to wtedy by się pokazywało, że ma medalion, bo to, że jest niewidzialny, to akurat chyba medalion sprawia. Albo miecz. Możliwe, że przez miecz go nie było widać. Boże, kto mi dał prawo jazdy? Chyba ja sam sobie. To było bardzo konieczne. Aj! O ludzie, to jest typo! To jest typo, ałała. Nie niszcz mi auta, proszę. Jestem dla ciebie taki miły, wiesz? Nie walnąłem cię ani razu. Doceniasz? A! Typek co ma mieczyk, kurde! Po co ja tu jadę? Tutaj nawet odwrotu nie ma! Nie ma odwrotu, co za cham, nie? Znaczy dobra, ham. Ja jestem ham. Dobra, ukrywam się za... Ja tutaj się ukryję. Przynajmniej jestem w strefie. Bo to jest akurat strefa. Trochę na widoku. A, ktoś mnie zaraz coś zabije, to lipa. Jak ktoś na prawo, żeby się nie zabić. Tu 5! Koronka leży. Tylko po co ja mam ją brać, skoro ja już i tak mam koronkę? A, po co ja to zrobiłem? Teraz tutaj się zalegnie milion typów. Muszę mieć blisko siebie auto, żeby w razie czego uciec. A przy okazji przejechać przeciwnika. Z naprzeciwka. O ludzie, tu przeciwnik idzie! A w dodatku medalionowiec. Dobra, wraca się. Idzie, idzie sobie gdzieś. Dobra, ale prawie mnie załatwił. Znaczy dobra, prawie. Nawet mnie nie dziabnął. O, ale boję się, kurde. Ja z samą pompą i z broniami do ucieczki i z tym, z leczeniem. Znaczy nie z broniami, tylko z tym. No z tym czymś do ucieczki, kurde. Z maską Oni pustki i z tą bańką osłoną, no ale ona nie jest do ucieczki akurat. A! O shit. Tam jest medalion! A, tu idzie! Shit! Nara! Tutaj medalionowiec właśnie po tej linii jechał. Nara. Nara, mnie tu nie ma. O, ja walę 5 osób i 2 medalionowców. O, ja walę, to był typo. Ała, ała, ała! Jakim cudem on mnie przez auto bije? On mnie przez auto dziabie. Jakim cudem on mnie bije przez auto? Ja walę! Uo! No już po mnie. Stary, już po mnie. Ja już nie żyję.
O nie, dlaczego ta bańka osłon jest taka duża? Nie lubię tak, ja nie lubię takich dużych bańek osłon. O, ja walę, boję się. Ja auta nie mam przy sobie. A ty, faktycznie, ja mam przecież maskę Oni i ten. Oni i pustki. To jest typo obok mnie. I medalionowiec. Co jest? Medalionowiec jest koło mnie. O! Zniknęło! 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 Ja walę, nawet go nie ciągnąłem. No co za nie. No. Kolejny spocuch. O Jezus. A Boże, kurde. Nie, no jeszcze tyle do diamenta brakuje. Jeszcze 12% do diamenta brakuje. Myślałem, że go już wbiję, a nie. O ja, kurde. Dobra, słuchajcie widzowie, jeśli ten odcinek wam się podobał, to subskrybujcie mój kanał, lajkujcie i komentujcie. Elo!